Witam, Kasiu, witam. Ale piękne rzeczy tutaj są. Popatrz się. Co można zrobić, nie?
A tutaj jajeczka dla pana, panie Stasiu.
Strusie. Strusie.
Strusie.
No, piękne. A z czego to jest zrobione, Kasiu? Z czego to jest?
Malowałam.
Ale to jest oryginalne strusie jaja?
Strusie, tak, tak.
I na przykład ile takie kosztuje?
Dla pana osiemdziesiąt złotych.
No. A w środku jest malutki struś?
Nie, w środku jest pusto już.
<laughs> Pusto już jest?
Pusto.
No. Ale śliczne. Naprawdę jesteś bardzo zdolna dziewczyna. To na YouTubie ten filmik będzie, czy na YouTubie.
A za
No.
A co? Tak. Tak. Tak, oczywiście. No. Ciasta mam tam.
To miody śliczne.
A te koszyczki to po osiem.
No dobra.
To co ja mam pakować panu?
Taki wielki, nie?
Co mam pakować?
Co dla mnie pakować?
Naprawdę. Tak, co panu pakować?
Wszystko bym wziął, bo tak wszystko takie piękne.
Jest bardzo ładnie. A jak pięknie leżą, jak się przymierzy ładnie. Naprawdę warto na święta zrobić komuś miłą niespodziankę.
Prezent.
Do tego są piękne pudełeczka.
Niespodziankę. No.
Przyjeżdżaj do nas, mamy dwie. Przyjeżdżaj na zakupy.